Cześć widzowie, dzisiaj tak nietypowo, słuchajcie, zagramy sobie w horror o nazwie The Cabin. Jest to chyba horror na podstawie tego filmu, nie jestem pewny, możecie dać znać, jeżeli cokolwiek wiecie. Tam jest pani Delfinka, zobaczcie, jak się bawi.
Siemanko wszystkim.
A ja nawet nie wiedziałem, ona tu ze zwycięzcą się bawi, nieźle, nieźle. Słuchajcie, zaczynamy, jak widzicie, przychodzisz do chaty swojego zmarłego dziadka, nie masz wejścia, musisz znaleźć jego klucz. Zawsze trzymał go przy sobie, bez względu na to, dokąd poszedł. Delfinka z latareczką.
Idę szukać, żegnam.
Wy teraz, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy lubicie grać w horrory. Ty, Delfinka, lubisz?
Ja nie lubię w ogóle, ja się boję tej gry.
No. Delfinka nigdy nie lubiła i tak samo jak wyskakują jakieś w horrorach rzeczy, to naprawdę się tego obawia. Ja może nie aż tak, ale w sumie zależy od horroru. Zazwyczaj jakieś egzorcyzmy, coś takiego się obawiam, nie? Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Dobra, mamy łopatę. Masz klucz może?
Zaraz będę mieć.
A gdzie był ten klucz?
Trzeba wykopać dziadka.
Oho, i to jest mój dziadek. Szkoda, kurczę.
A to ty też musisz wziąć klucz?
To jest dwuosobowy, więc raczej nie. Zresztą spróbuj, no zobaczymy, nie? W sensie czekaj, to ja dla testu wezmę jeszcze klucz i zobaczymy, czy mi zniknie. Oho, Delfinka otwiera. Nie, widzisz? Czyli dwuosobowy, dobra. No i co, wchodzimy. Co?
No to idź.
Co czekasz? Co czekasz?
No to idź pierwszy.
<laughs> A jak pokazuję, patrzcie, że nie chcę wejść.
<laughs>
No dobra, idę. Osłaniaj, mordo. No i w tym filmie... Nie. O kurde, o kurde.
Ja.
To było dosyć mocne. Mój umysł nie był w dobrym miejscu od jego śmierci. Czasami widzę rzeczy, których tam nie ma. Przyczyna jego śmierci jest nadal nieznana. No ciekawe, co było powodem. Prawdopodobnie mógł to być zawał. Ja tak strzelam, bo jeżeli coś takiego zobaczył. W każdym razie powinien posprzątać to miejsce, a następnie odpocząć.
No w sumie tak.
Czasami oczyszczenie jest nieuniknione, aby uwolnić świat od grzechu i zła. W tamtym filmie jest zwykły ziomek, który atakuje tych ludzi, a tutaj jest jakieś takie duchy bardziej, więc nie wiem, czy to jest na podstawie tego filmu. Jest to dosyć podobny motyw na pewno. Także dobra, co? Musimy sprzątać. Więc sprzątamy. Delfinka, weź się zabierz za sprzątanie.
Ja się boję.
Jeszcze dwa pozostało, dobra, czyli ty to zabierasz, to ja biorę to. Oczywiście współpraca musi być. A, musimy iść na zewnątrz, słuchaj, także idziemy. Tu w ogóle jaki creepy miś, nie?
Aha, no to idź.
No dobra, to idziemy. Ale ogólnie chatka bardzo ładna, nie? Widzowie, wy byście mogli mieszkać w takiej chatce, gdzieś tam w lesie opuszczonym? Bo ja to nie wiem w sumie, ciężko chyba.
Ja na pewno nie.
<laughs> Delfinka to by cały czas myślała, że ktoś atakuje.
Tak.
Rzucamy, ja nie wiem, chyba my dwoje teraz będziemy musieli, bo ty masz dwa i ja mam dwa. Chyba że to zaliczę jako wszystko, nie wiem.
Nie mam.
Nie masz, dobra, czyli to jednak jest po prostu jedna osoba musi zawsze zrobić. Idziemy. Ej, co to jest? Delfinka już się chowa, <laughs> ona się naprawdę boi. Co to jest?
Ja nie lubię takich rzeczy.
No, Delfinka najbardziej się boi takich wyskakujących rzeczy. Powinienem odpocząć, jak jakaś sekta dosłownie. No to mamy odpocząć, to idziemy, dawaj. Chyba musimy iść spać. A ja tu jest jumpscare jednorazowy dla wszystkich.
Ale to nie działa.
A, okej.
Dobra, idę spać i nie patrzę.
No ja też od razu mnie wzięło. Dobra, co nas teraz spotka? Jest jakaś muzyka. O kurde, dobra, jest jakiś...
Mój Boże. Co to jest?
Ej, wyłącz radio. Wyłącz radio. Co to za muzyka w ogóle?
Wyłącz teraz radio.
Wyłączam, ale mam tak głośno na słuchawkach, ja nic nie słyszę.
Coś się dzieje w tej chatce. Oj tak, to zdecydowanie.
No na pewno.
Przysięgam, że znów widziałem to stworzenie. Mój dziadek zawsze mówi o jakimś stworzeniu, którego prześladuje. Myśleliśmy, że to tylko jego starość. No to już nie, to już się przekonałem, że to nie jest starość. Może są jakieś wskazówki w tej kabinie o tym, kto lub co go zabiło.
O kurde, czyli nie zawał.
Delfinka znalazła notatkę.
Znalazłam.
Okej, za tym kartonem, zobaczmy. Przeczytałaś to?
Nie, bo ja mam zamknięte oczy.
Dobra, to ja patrzę. Raczej nie powinno nic wyskoczyć. Stworzenie z czaszką jelenia. To coś prześladuje mnie od jakiegoś czasu. Obawiam się, że nie będę miał dużo czasu, zanim zdecyduję się zakończyć moje cierpienie. Widział dokładnie to samo stworzenie. Musiał zginąć, próbując ukończyć rytuał. Może rytuał jest jedynym sposobem na zatrzymanie tego. No powiem wam, że nie chciałbym brać udziału w tym, nie? Tak szczerze.
A ja wcale nie chcę brać.
I generalnie to nie przeczytałem całej tej notatki, chyba że to było to, co właśnie tutaj na tych napisach. Pamiętam, że czytałem, że krąg płonących świec jest wymagany, by rozpocząć rytuał.
No to już się zaczął.
Super. Czyli no, na to wychodzi, że on już zaczął to. Myślę, że dziadek miał kilka świec w szopie, mógłbym ich użyć.
No, super.
Super, Delfinka. Będziemy brali udział w rytuale.
No to idź.
Aha, czyli ja mam sam iść.
Nie, ja idę za tobą.
Chodź, lepiej razem pójdźmy. Idziemy. O, jo, co to było? Widziałaś to? Ale mi serce, widzowie, zabiło. Ale mi tak zabiło serce, nie? Tego to się nie spodziewałem.
Ja się popłaczę zaraz.
Że ja wejdę do szopy, <laughs> nawet nie wejdę do tej szopy i takie coś.
Aha, zostawiłeś mnie, teraz widzę.
O kurde, naprawdę, tutaj są takie emocje, nie? Polecam w to zagrać, jak nie graliście.
A ja nie polecam nikomu.
Mało ludzi, ale jak chcecie emocje, to naprawdę.
A ja nie muszę ich brać?
Nie no, jedna osoba, nie? Wystarczy. O kurde, to było mocne, naprawdę. Moje serce tak piknęło. Idziemy, tam są chyba punkty, w których mamy to zrobić.
Czekaj na mnie, ty mnie zostawiasz.
Chodź, chodź, Delfinka, dawaj. Ja tu naprawdę się obawiam, nie? Gdziekolwiek pójść. Aha, dobra, i tu będzie ten rytuał.
Najgorsze jest to, że to jeszcze ta muzyka taka jest w tym.
Ty możesz zapalać świecę?
Mogę.
No to dawaj. O Jezu, już się nie mogę doczekać, co tam będzie, nie? Świeca rytualna. A nie, Delfinka zostawiła tą ostatnią <laughs> i odeszła specjalnie. Skoro ja, to niech będzie. I co teraz? O kurde, o kurde. Co to jest? Chodź, chodź, chodź z tego kręgu, chodź. Uciekaj. Okno się otworzyło. O co chodzi? Zobacz, wszystkie okna się otwierają. Delfinka z jednym okiem patrzy.
Ja nie chcę nic widzieć.
Dobra, czyli musimy w jednym z trzech okien będzie Ale mnie przestraszył. Ale mnie przestraszył.
Aha, już nie żyjemy.
Dobra, widzowie, gramy teraz tryb na 4 graczy, ale niestety jest tylko 3. Tylko dzięki temu może wygramy. Oh. Dobra, widzowie, teraz ogarnęliśmy. Musimy chyba każdy w jednym oknie stać i dlatego... No właśnie. I on jak się pojawia, to musimy go z tego okna jakby wyrzucić. I teraz wy tam weź pilnuj, bo on w ogóle nie ogarnia, ten nasz ziomek.
Ja pilnuję.
Mamy jeszcze, zobaczcie, 80 sekund, także w dwójkę by było ciężko, chociaż z drugiej on i tak nie ogarnia, więc po prostu trzeba się rozdzielić. Dasz radę?
Tak, tak.
Delfinka tam działa. Zobaczcie, on chodzi po mapie, po domku, gdziekolwiek i on nie wie, co ma robić. Na razie się nie pojawia, a u ciebie?
Cały czas.
On przychodzi do mnie, do ciebie. Ej, ej, ej.
Wow. Aż przestraszyłem, mi te łapy tu wyskoczyły. O, mamy to. Czy to już? Na pewno nie. To na pewno nie koniec. Muszę się stąd wydostać. No, fajnie by było. Powinienem upewnić się, że na zewnątrz wszystko jest w porządku.
No, czyli nie jest w porządku.
No, to nie, on wyskoczy tu zaraz pewnie. Tutaj? Nie, tu nic nie ma. Dawajcie, co tu może być na zewnątrz? Ja idę tego bałwana zobaczyć. Może coś tutaj jest? Delfinka <laughs> ze mną idzie. Ej, no tu nic nie ma. U dziadka? O kurde. Ej, zniknął.
O nie, dziadka nie ma.
Musiał zniknąć po rytuale, no to na pewno. Muszę wyjść z tego obszaru teraz. Aha, wsiąść do ciężarówki. A gdzie jest ciężarówka?
Co? Serio?
Aha, to jest nazwane ciężarówka. I chyba nie udało się. Czy udało się? Co jest?
Ja nic nie wiem.
No właśnie. I chyba silnik nie odpala. Super, czy jesteśmy uwięzieni? Ale paliwo było chyba tam.
No właśnie, chyba tak.
Zapełniłem go tuż przed przyjazdem. Czyli on to zrobił. No właśnie, to coś musiało to zrobić. Delfinka, trzymajmy się <laughs> razem. Weź, kurde, bo mi gdzieś tu wyskoczy. Wydawało mi się, że tu jest paliwo, nie ma?
Mi też się tak wydawało.
No ale nie ma, dobra. Ogień prawdopodobnie wkrótce zgaśnie. Powinienem znaleźć dobre drewno, aby przetrwać noc. To chyba, co? Będzie trzeba zbierać ta. Ale wiesz co? Ja podejrzewam, że jak będziesz delfinka szukać, to ktoś ci wyskoczy, nie?
Ja też tak właśnie myślę.
Bo on tu gdzieś będzie. Ej, on z nami, on działa, zobacz, coś ogarnia.
No.
Chyba się wczuł w tą grę i ogarnął. No, się obawiam, że to ostatnie to właśnie jest miejsce, gdzie on czeka na nas.
Dlatego ja nie zbieram ostatniego.
Ej, tam coś jest, zobacz.
Dobra, to później.
A nie, tam nie da się wejść, dobra, to nieważne. Dobra, mamy. Ej, trzymajmy się razem, mordy.
Co? Co to?
Co?
Krzyczy. O Jezu, jaka muzyka.
Brzmiał jak głos mojego dziadka. Zbadaj dźwięk.
Tam trzeba iść, widzicie?
To teraz już wiesz, co cię czeka, nie?
No ja nie wiem, nie widzę na przykład.
Będzie grubo. Ej, ale zobacz, ja tam patrzyłem i teraz my w tamtą stronę idziemy. Widzisz?
Tak, tak.
A Delfinka cały czas z jednym okiem, nie? A ja na czele oczywiście muszę iść. Weź go tam wyprowadź jako pierwszego. Patrz, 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 nie chcę iść, zobacz.
Prowadź.
Jak się patrzy. Jaki cwaniak, widzisz to?
No, no, no.
<laughs> No idź, idź. O, zobacz, no jaki... No widzowie, z kim ja gram? What? Dziadek!
Co?
A okej, no bo tam po prostu były same te kości. Kanistry z benzyną, zobacz. No to będzie niezła zasadzka.
Czyli uciekamy stąd.
Jeśli nadaję z nich paliwo, mogę go użyć, aby uciec jutro. Ale ja ci mówię, to jest zasadzka. My tu mieliśmy wejść. Jestem pewny, że będziemy tą kolejką górską jechać, nie? A jeszcze jeden. Dobra, on już zbiera. No, ziomek tutaj ogarnia, dobrze jest, także idziemy.
A myśleliśmy, że nic nie ogarnie.
No, cały czas chodził, nie wiedział, co się dzieje. Właśnie, tak myślałem.
Biegnij do kabiny, szybko.
Ścigam. Gdzie do kabiny? Do kabiny? Dobra, biegniemy, biegniemy.
Ej, on mnie goni.
Nie, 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 proszę, biegnijmy. Nie dajmy się. Nie, on nas goni.
A jest blisko? Bo ja się nie odwracam.
Jest blisko, ale jest szansa, że uciekniemy. Co jest? Zniknął. Udało się, ale on był dosłownie za tobą, widziałaś?
Boże. Nie, nie widziałam.
Ja się odwróciłem, patrzę, no dosłownie był za tobą. No nie, on tu będzie gdzieś. Skoro zniknął, to on tu gdzieś będzie. Drewno w kominku. Czyli spędzamy tu całą noc, ale powinniśmy zamknąć okna, nie? O nie, odpocznij.
Zaczyna się.
Chodź, mordzia, dawaj. Delfinka zamknęła oczy. A może pojawimy się gdzieś po prostu? Nas przeniósł w jakieś fajne miejsce? Nie, nie przeniósł nas. Ej, ale o dziwo, nic się nie stało. Oho, tu są świece. Zobacz, tu są świece.
No, to tutaj już ktoś czeka. <gasps> Dziadek.
Dziadek! Patrz, jaki cwaniak, nie chce przyjść.
O nie. Rytuał musi sprawić, że demon był jeszcze bardziej wściekły niż wcześniej. Teraz, gdy mam paliwo, powinnam pójść po pomoc. Tak, ciekawe gdzie? Do sąsiada? 4 km dalej, czy co?
<laughs>
Wrzuć paliwo do ciężarówki, dawajcie. Ej, ale dzień się pojawił. To jest nadzieja, że już koniec. Jedziemy, jedziemy stąd. Dawaj, jak najszybciej, jak najszybciej. Czas odejść. Czy to już jest wygrana nasza? Co się stanie? Nie, to nie. Na pewno nie. Takie ujęcie.
Ja się boję, nie wiem.
Na pewno. No właśnie. I co, to jakiś kolejny rozdział musimy przejść?
Ej, ale ziomek nasz.
Weźmy ziomka, chodź z nami. Bobon, no trudno, gramy w trójkę. Ważne, że nasza mordzia chociaż jest.
Co nie chce chodzić pierwsza.
Zobaczcie, tu mamy mapkę i jesteśmy tutaj, Black Rock Mine. Tam jest jakaś kopalnia, Watchtower, tam jest jakaś wieżyczka i tam prawdopodobnie jest wyjście. No to tutaj będzie chyba dużo więcej rzeczy. Po incydencie w The Cabin, ledwo uciekając z życiem, decydujesz się na letnią pracę w lesie Green Pine, gdzie możesz spróbować znaleźć spokój. Jako strażak twoim zadaniem jest identyfikować i zgłaszać pożary, zanim się rozprzestrzenią. Docierasz do wieży, gotowy na swoją pierwszą noc w pracy. No dobra, czyli to jest jakaś kontynuacja chyba tego. Dalej jest taki motyw. No zobacz, powinienem posprzątać to miejsce, czyli zaczyna się tak samo.
Tak, tak.
I tu są jakieś inne śmieci w ogóle, jest troszeczkę inaczej. Dobra, mamy śmieci, więc prawdopodobnie trzeba je wywalić. Ej, ale ładnie tu jest. Hej, jesteś tam? Rozmawiaj z drugą wieżą. Masz tu jakieś... A to tu, tak?
Tu mikrofon.
Okej, jestem tutaj. Słyszę cię.
This is Watchtower 8 checking out for the night.
Uuu.
See you tomorrow. Over.
To strażnica 8. Wymelduje się na noc. Do zobaczenia. Wymeldowuje się na noc. Do zobaczenia. Ale to są lokalne wiadomości, zobacz. 3 obozowiczów zginęło, a jeden został ranny w tajemniczym ataku, który miał miejsce w lesie Zielonej Sosny. Jedyny ocalały pamięta postać z rogami jelenia stojącą na dwóch nogach, która ich śledziła. Nie ma dowodów sugerujących jakąkolwiek paranormalną aktywność. Czyli nadal jesteśmy osaczeni przez tego kogoś, tego jelenia.
Tak, tak.
Nie, ale powiem wam, że naprawdę fajna gierka, polecam zagrać. Ej, jakie mięso, patrz, normalnie jak z Biedronki, zobacz, mielone. Co my tu mamy? Ej, czemu to zamknąłeś? Jak ty to otworzysz?
Bo ja robię pizzę.
Aha, dobra. Patrzcie, piekarniczek. No piękne i te dźwięki w ogóle wydobywające się. Taki stary piekarnik. Ej, a czemu ty z folią to założyłaś?
Żeby było więcej kalorii.
<laughs> Okej, dobra. To powinna być łatwa noc, nikt nawet nie wędruje tak późno.
No, wcale.
Tak, na pewno. Powiem wam, że to jest naprawdę spoko motyw, nie? Spoko gra generalnie. Delfinka jaka zajarana. Om, om, om. Jedzonko, dobra.
Mamy pizzę wszyscy.
Ogólnie, czy są tutaj jakieś detale, na które jeszcze by trzeba zwrócić uwagę?
Hello?
Raczej nie.
Hello?
O!
Can anyone hear me?
Dawaj, delfinka, przemawiaj tam.
Ja gadam, przyjąłem, zrozumiałem.
To wieża 7, słyszę cię.
I need your help. I'm lost, and something's chasing me.
O nie.
Nie no, ta gra jest ogólnie dobrze zrobiona.
Bardzo dobrze. Zgubiłem się, a coś mnie ściga. Serio? I my musimy pomóc?
I don't know. Please help me, I'm going to die.
Pomóż mi, umieram. Włącz reflektor, przyjdź do wieży.
On przyjdzie może do wieży.
No może.
Ale on tego potwora ze sobą. Nie, ale lepiej nie przychodź tu.
Ej, słychać. Słychać. Dobra, on idzie, no.
A gdzie jest nasz ziomek?
On poszedł.
On wyszedł, nie wierzę.
No nie, sami jesteśmy, widzowie. Gdzie, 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 gdzie? Coś się stało, zobacz, na zewnątrz. Przepraszam, po prostu wędruję, zostawię cię, abyś kontynuował to, co robisz. Jestem na rozwidleniu szlaku. Mówi, że opuszczam obszar jaskini Blackrock, w którym kierunku mam iść. Okej, dawaj, delfinka, spójrz tam. Weź go tam, nawigator poprowadź. Powiedział, że odchodzi z jaskini, co oznacza, że powinien iść w prawo.
Ja się bardziej jeszcze boję, jak nie ma tej trzeciej osoby.
No, dużo gorzej jest ogólnie.
Right, got it.
Dobra, przyjął to, tylko czy on do nas dojdzie? Ja powiem ci, że tu jest jeszcze gorzej, bo to jest wielki las, nie?
To jest gorzej, no.
O wiele gorzej. Tutaj nie wiesz w ogóle, co masz zrobić. Czy mógłbyś powtórzyć?
What? I didn't say anything. You feeling all right up there?
What? No właśnie, ja chyba nie czuję się już dobrze teraz w tym momencie.
Boże. A ja nie chcę w to grać. Może zostawię cię tutaj samego i wyjdę? Może tak być, czy nie?
<laughs> Nie, nie. Delfinka, nie wierzę w ciebie, zobaczcie. Taka niby tu uśmiechnięta, byście zobaczyli, jak ona jest przestraszona, nie? Normalnie masakra. Dobra, chodź. Musimy podjąć tak męską decyzję, ratować.
Krzyczy.
No krzyczy, ale to nie on chyba. Czy on?
What?
Nie wiem.
What was that? Did you hear that?
Okej, dobra, to on. Prawdopodobnie jest tylko spadające drzewo.
No, no, are you crazy? That was not just a tree.
Okej, czyli to nie było drzewo. To ja tylko te drzwi otworzyłem spokojnie.
Boże.
<laughs> Co robimy, delfinka? Co teraz?
Okay, I might have lost it, but the path splits again.
Ja nic.
Ścieżka znów się rozdziela. Pomóż obozowiczowi.
Please be fast, it's very cold out here.
Jest tu bardzo zimno.
No idź na mapę i pomóż mu.
Już ci pomagam, mordo. Przeżyj to, bo będziesz nam potrzebny. Znowu w prawo, dawaj, przekazuj delfinka. Znowu w prawo musi iść. W końcu przejdziesz przez małe jezioro.
Right, thanks.
Nie ma jeziora w ogóle, gdzie to jest?
No.
A tu jest!
Co to jest?
To on jest tutaj! Patrz!
Gdzie?
Jezioro, on gdzieś tu musi być. O kurde. Weź, weź, weź. Słyszałeś te dźwięki?
Tak.
Patrzymy. Dawaj reflektor. Ale tam coś pewnie będzie. I to będzie jego śmierć, podejrzewam? Nie działa. Jest. Zadziałało. Ta, nie widzisz nic. No tak, na pewno. No zobacz, on musi tu być gdzieś przy jeziorze.
No to fajnie.
Jest gdzieś bardzo blisko. <laughs> Delfinka przestraszona. Jeszcze tej jednej osoby nie ma. Coś. O co chodzi? Jaka zobacz, co ty, stary?
What about you? Aren't you scared being in that tower sometimes?
No.
Yeah, okay.
Dałem ci szansę na ucieczkę. Czy to jest do nas wiadomość?
Chyba tak.
Chyba tak, nie? Dobra, wychodzę, ale naprawdę się boję. Ja czekam, aż ktoś tu przyjdzie, no nikogo tu nie ma.
There, I found the lake.
Tak, tak, jestem, jestem.
How far until I get to you?
O, znalazł jezioro, znalazł jezioro. Zobacz, jak on jest blisko nas, nie?
All right.
Chodź, zobaczymy, czy on tu idzie.
Ja nie idę.
Nie? Ty się boisz?
Ja siedzę w miejscu.
<laughs> Nie, czekamy na wiadomość pewnie od niego cały czas.
I'm close to the tower. It's chasing me.
Dobra.
Please help.
Okej, jest blisko. Ściga mnie, pomóż. No dobra, czyli on przyciąga tutaj do siebie teraz tego... No nie. Gdzie jesteś, mordo? Powinniśmy uciekać. Ciekawe, czy będziemy go widzieć tutaj, jak on biegnie? I w ogóle, czy cokolwiek będzie? Pewnie nie. W sumie tu jest ścieżka. Zgubiłem go. No to git, mordo, to chodź. Zbliża się. Dobra, idzie, idzie. Ciekawe, czy tu przyjdzie. Widzisz go gdzieś? Oho, co to było? Otwórz drzwi, ktoś idzie.
No otwórz, weź otwórz.
Ej, to jest mocniejsze. Wow. To było mocne. To było jeszcze gorsze niż pierwsza część, nie? Bo w pierwszej miałem wrażenie, miałeś takie wrażenie, że jakiś wpływ masz w ogóle na tą grę, a tutaj nic. Nie wiedziałeś w ogóle, co cię czeka. To było mega straszne.
Ale było nudniejsze, w sensie, że nic się nie robiło.
Nie, myślę, że bardziej trzymające w napięciu było.
No dobra, ale to nie są dla mnie gry.
No.
Ostatni raz ogólnie gram.
Mam nadzieję, że się podobało. Stawcie łapę w górę, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym. Na razie.
Siemka.